Siemano, jak widzicie, mam nowe słuchawki. Ja jeszcze w łóżku. Tak mi się nie chce nic. Ale dzisiaj do mnie wbija Hania i będzie mi malować włosy, bo <laughs> jak widzicie, tragedia. Nie wiem nawet, jak nazwać ten kolor. Możecie napisać w komentarzu. <laughs> Nie, ale naprawdę, no to już nie jest niebieski, więc będzie rozjaśnianko i farbowanko. Tym razem na jaśniejszy odcień. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. <laughs> Zobaczycie zaraz moją transformację, więc nacieszcie się jeszcze widokiem tych włosów. Albo i nie, nie cieszcie się nim. Ogólnie jest jakaś 13, a ja wstałem jakąś godzinę temu lub dwie, więc totalne golenia mam, ale jest dobrze. Nie ma nikogo w domu, ogólnie jestem sam na tydzień, więc sobie jakoś muszę radzić. Nadal nie wiem, jak zrobić pranie, więc muszę do mamy napisać, że hej, pomóż mi, bo tak jak wszystko inne potrafię zrobić, tak nie wiem, jak zrobić pranie. I to jest moja jedyna wada. <laughs> Zaraz idę obdać też kurki, więc to też zobaczycie. Otwieramy i wypuszczamy. Siema, kurki. <laughs> Mogliście zobaczyć, że niektóre kury mają łyse dupcie. Jakby już wam tłumaczę, skąd ten fenomen się wziął. Polega to na tym, że u kur jest hierarchia i jakby często to można zaobserwować już w samym kurniku, jak są takie. O, psinka do mnie przyszła. Ale ciepła, bo jest mega gorąco i na słońcu była. Ale wracając, jak są te grzędy, ojejku, zapomniałem słowa, takie patyki, na których kury siedzą, to już tam można zaobserwować, że jedne kury siedzą wyżej, a drugie niżej, bo często tak są, że te grzędy są po prostu tak wyżej i właśnie wtedy można zobaczyć mniej więcej tą hierarchię, że te kury, co są najwyżej, siedzą najwyżej, te kury, co są najniżej, siedzą najniżej. I często te z wyższych sfer, jak to u nas w społeczeństwie ludzkim, są po prostu niemiłe. W sensie są takie wywyższające się i lubią dokuczać innym kurom, które są niżej od nich. I właśnie robią to przez podziobywanie im po prostu pupy. Więc to jest mega crazy.
Ciri, co powiesz odbiorcom? Co? Chcesz coś powiedzieć? <laughs> To jest taki misiak, taka słodzinka. No, no. Taka ciekawostka o Ciri to jest taka, że ona ma już, ojejku, teraz nie pamiętam, ale jest jakieś 9 lat i ona nigdy nie ugryzła człowieka. Ona to jest taki owca, po prostu owieczka, która po prostu nikomu nie szkodzi. Naprawdę, jedyne co to jakieś jest agresywna w stosunku do jakichś obcych zwierząt, typu jakieś lisy, borsuki, wiecie. Kury też nie ugryzie, kota też nie ugryzie. Co nie, Cirusia? Nie ugryziesz. Więc to jest crazy. I człowieka właśnie nigdy nie ugryzła, dosłownie nigdy nie było sytuacji, żeby kogoś ugryzła. No chyba, że po prostu tak podgryzała, że po prostu, wiecie, że nie, że to boli czy cokolwiek, tylko tak cię złapie i po prostu mówi, głaszcz mnie. Tak mówiła kiedyś, żeby ją głaskać, co nie? Tak podchodziła, brała cię za rękę i głaszcz mnie. Więc to jest prawdziwa słodzinka. Po prostu moja Cirusia. Cały czas ją głaszczę poza kamerą. Dziu, dziu, dziu. <laughs> Ale teraz strasznie linieje, więc będę pewnie zaraz cały we włosach. <laughs> Okazało się, że Hania będzie później. Więc dobrze, bo muszę ogarnąć w domu, bo jest mega syf. Wczoraj nie sprzątałem, więc dzisiaj muszę to zrobić. Dobrze, że chociaż mam zmywarkę, to mogę robić trochę mniej. I nadal czuję się taki śpiący. W sensie położyłem się spać koło pierwszej, bo robiłem... Już wczoraj zacząłem robić tę grafikę podsumowującą i była przecena na gry, więc sobie kupiłem jakąś taką Grim Fandango, to chyba tak się nazywało. I to jest remastered, bo to jest jakaś taka mega stara gra. No widać to nawet w remasterze, że jest się tym ponurym kosiarzem i mega śmieszna gierka. Ogólnie chciałem już kupić od bardzo dawna, bo już od bardzo dawna słyszałem mega pozytywne opinie o niej. I w końcu była przecena za jakieś 10 zł, czy tam 16, więc stwierdziłem, no dobra, to jest ten czas, bo wcześniej była chyba za 60. I kupiłem sobie też Fran Bow, bo to jest w ogóle moja gra, może nie dzieciństwa, można powiedzieć, że dzieciństwa, no bo w sumie nie pamiętam, w której to klasie było, w siódmej, ósmej, a może w szóstej, nie pamiętam. No to w sumie już kupa czasu. I to też jest taki typ gry, który bardzo lubię, bo jest taki paranormalny Ej, jakby, że to jest wszystko takie powalone. Nie wiem, czy kojarzycie Fran Bow, jeśli nie, no to jeśli kojarzycie Sally Face'a, to to jest podobne. O, i właśnie kolejna rzecz, z której mega się cieszę, że ruszyły prace nad Sally Face'em dwójką, drugą częścią, gdzie to jest totalnie chyba jedna z moich ulubionych gier, po Pokemonach oczywiście. Więc na pewno będzie grane, jak wyjdzie, ale pewnie to jeszcze jakieś 2-3 lata, no bo dopiero teraz szukają grafików i artystów do tworzenia. Ale no cóż, poczekam, jakby wiecie, dobra gra musi zająć sporo czasu. Więc na razie będę grał w Grim Fandango i Fran Bow i się będę cieszył, bo fajne gierki. Ale no trochę nie mam czasu kiedy grać, bo też robię inne rzeczy. No ale tam wiecie, jakąś godzinkę, dwie zawsze coś tam pogram, więc spoko. Siemano, jak widzicie, fryzurka fresh. Jestem niebieski. Nie wszędzie i nie tak bardzo równo. No tutaj trochę jaśniej. Ale ogólnie jest git. Nie nagrałem wam tego, bo to była istna masakra. Ledwo nam starczyło rozjaśniacza i ledwo nam starczyło farby do włosów, ale wyszło co wyszło. Efekt jest super, mi się bardzo podoba. Nie wiem, jak wam to pokazać bardziej. Teraz siadam do pracy i jazda. Siema, jest kolejny dzień. Zapomniałem wczoraj dograć. O Jezu, wczoraj robiłem nadal te grafiki. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale robiłem grafiki i grałem później jeszcze chwilę. Strasznie zaspany jestem. Niebieski nadal się trzyma po jednym dniu, więc jest dobrze. Robię obiad. Nie wiem, czy to ja jestem głupi, czy pewnie ja jestem głupi. Ale na opakowaniu od makaronu było, że 2 minutki i makaron gotowy. Minęły już 3 minuty. Makaron nadal jest twardy. Więc tak, no. Nie wiem, ile go trzymać. Zawsze się słucham opakowania, więc teraz zgłupiałem i za chwilę tylko wyławiam i chrupię. <laughs> Ale może coś z tego się uda. Chcę zrobić ten słynny makaron Gigi Hadid. Już raz robiłem, był dobry, ale nie mam teraz cebuli i czosnku. W sensie mam w ogródku cebulę, ale bez czosnku. Ciężko. I w sumie nie chce mi się go brać, więc trochę zrobię na biedotę. Wódki no też nie mam, bo nie piję, więc tego też nie dodam. Ale mam śmietanę i koncentrat pomidorowy, więc jest pół sukcesu, I guess. Więc no, dobra, sprawdzę, czy już makaron jest gotowy, ale nie sądzę. Makaron się udał <laughs> po 5 minutach, więc Jak wam mówią z pastani, doskonały smak z tego, że 2 minuty to jednak 4-5 minut i będzie al dente. Chyba al dente. Może tak smakuje. Dobra, nieważne. To będzie dobre, co nie? Więc 2 minutki to za mało, chyba że macie jakiś naprawdę ultra giga garnek za 3000. A ja muszę znaleźć ładowarkę, bo mi się zaraz rozładuje telefon i jej nie widzę nigdzie. Czuję się teraz jak ekipa, po prostu wow, chowamy się w nowym domu ekipy. A to była ładowarka. Dobra, wrócę później, jak zrobię więcej progresu. Pa. Siemanko, witam w mojej kuchni. Makaron gotowany, patelnia się rozgrzewa. Znalazłem czosnek, już się szykuje tutaj pięknie w... Nie wiem, jak to się nazywa. Będzie podsmażany. Potem dodajemy... O, gdzie to jest? Potem dodajemy koncentrat pomidorowy, tak z dwie łyżki. Mieszamy z tym czosnkiem, tak nie wiem, z kilka sekund dosłownie i wlewamy wodę, nie tyle, trochę mniej, tak na oko, wody po gotowanym makaronie. Znów mieszamy, mieszamy, mieszamy. Jak to się zacznie tak gotować, ból, ból, ból na patelni, wtedy wyłączamy gaz lub cokolwiek tam macie. Ja nawet nie wiem, co ja mam, trudno mi stwierdzić. <laughs> I wlewamy śmietany, tak z 50-100 ml, zależy ile tego sosu chcecie. Dodajemy ser, najlepiej parmezan lub jakiś twardy. Ja mam tylko rycki Edam Exclusive, więc jest exclusive, jest dobrze. I co, jakieś przyprawy na koniec, no i podajemy z makaronem, co nie? Ogólnie makaron, nie wiem, czy spaghetti jest do tego git, zobaczymy, bo nie mam innego już makaronu. Yo, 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 tak się prezentuje makaron. A tak się prezentuję ja. Mam nadzieję, że będzie dobre. Elo, elo. Ja już zjadłem. Było mega dobre, serio. Aż jestem w szoku, bo nie wyglądało aż tak. Ale polecam, jak nie macie cebuli, wódki i czegoś tam jeszcze chyba nie dałem, to i tak wyjdzie. Może nie jakieś genialne, ale na pewno bardzo dobre. Ja teraz Nie wiem, co będę robić. Odpaliłem kompa, bo muszę kilka spraw ogarnąć. I jest takie demo gry. W sensie wypuścili demo gry o stanie wojennym w Polsce. Grałem w pierwszą część, była super. To jest taka, więc... Kurczę, mylą mi się wątki. Pierwsza część była super, w sensie bardzo ładna grafika pikselowa, muzyczka, fabuła, no to wiadomo. Więc fajnie, że wpuścili już demo. Nie mogę się doczekać drugiej części, na pewno ją kupię. To jest Martial Law. Pierwsza część chyba też tak się nazywa, nie wiem, demo drugiej części na pewno się tak nazywa, ale pierwsza chyba też. Jezu, już mi się plącze wszystko. Polecam. Więc teraz sobie ogram demo, bo ono jest jakieś, nie wiem, pewnie 10 minut będzie trwało, a chcę już sprawdzić, co to będzie. Ogólnie umyłem się i nie wiem, może dlatego, że te włosy jeszcze nie wyschły, mam nadzieję, że dlatego, ale takie się zrobiły, może nie tak jak wcześniej, ale no wyblakłe i mam nadzieję, że jak wyschną, to będą znów niebieskie, bo kurczę, mamy problem. <laughs> Anyway, pakuję się na obóz. Szukam skarpetek i gaci, bo nie wiem, czy mi starczy. Może być z tym problem i się obawiam, ale jestem dobrej myśli. <laughs> Jak coś, to jutro podjadę do jakiegoś sklepu, po prostu, żeby kupić. I chyba tak zrobię. No, <laughs> przypał. No i zacząłem się pakować. Koszulek też nie wiem, czy mi starczy, więc jak coś, to do lumpa podjadę jutro. Ajajajajaj, przesada. Ale jest okej, jest okej. Resztę rzeczy mam, więc nie muszę się o to martwić. Ogólnie nagram wam pewnie vloga z tego wyjazdu. Jeszcze pomyślę, zależy jak się będę tam czuł, bo będę pierwszy raz wychowawcą, więc albo będę umierał, w sumie jak zawsze na obozie, ale może będę bardziej umierał. <laughs> A jakieś ciekawsze rzeczy pewnie wam nagram. 2 tygodnie, jednak coś musi się wydarzyć. Więc tak. Jezu, ciągle się zacinam. I czekam na rodziców, bo dzisiaj wracają w nocy. Są właśnie na promie, więc git. Podobno kupili mi łóżko, gdzie ja już mam łóżko i gdzie się wyprowadzam niedługo na studia, więc the hell is going on? Ale spoko, spoko, jakby that's okay. <laughs> Jezu, zacinam się. Nie wiem, mam dzisiaj jakąś taką Zamułę totalną. Jeszcze, o Jezu, moje włosy to jakiś po prostu fluffy hair. <laughs> I czekam sobie na pizzę, bo stwierdziłem, że dobra, już dzisiaj mi się nic nie chce robić, w sensie muszę sprzątać i się pakować, więc nie chce mi się robić obiadu. Zamówiłem sobie pizzę na 15:30, bo wtedy też wychodzi odcinek bazy <laughs> tego nowego projektu Friza i szczerze fajnie się to ogląda. W sensie jest to dość mocny dopaminka, przypływ dopaminki, ale no 20 minut sobie można obejrzeć, co nie? Dzisiaj zacznę montować ten film, żeby wrzucić wam w sobotę, żeby to wleciało przed obozem, bo w niedzielę już jadę, a dzisiaj jest piątek. Przewalone, przewalone. Nie wiem, czy będę mieć ubrania na jutro w ogóle, żeby wyjść gdzieś na miasto, bo chyba wszystko spakuję. <laughs> Powalone. <laughs> I muszę jeszcze jakoś przetransportować odżywkę, żeby te włosy nażywiać, bo jednak po kolejnej koloryzacji i rozjaśnieniu trochę ucierpiały, ale nie są najgorszej jakby jakości. Nie mam siana, to jest najważniejsze. Myślę, że to właśnie dzięki tej odżywce, bo serio robi robotę. Dobra. Kurde. Yo, mam już pizzę. Jest. Poleciłbym wam ją, ale nie chcę się mini doksować. Chociaż nie wiem, czy tego już nie zrobiłem kiedyś, ale <laughs> mamy mega dobrą pizzerię u mnie w pobliżu. Jest genialna, dosłownie, nie wiem, mega ją zachwalam każdemu i uważam, że to jest najlepsza pizza, jaką jadłem w życiu. I jakby nie wyobrażam sobie jeść innej pizzy. <laughs> Ej, coś się stało i ta pizza nie jest taka dobra. Stało, ale to mi nie smakuje. W sensie jest takie okej, jest to pizza, ale to nie jest moja ulubiona pizza. Jakby, ciągle mówię jakby. Więc nie wiem, co się stało. Zawsze jadłem Salaminatora, a teraz nie wiem, czy nie przestanę. Jezu. Wyłożyłem wszystkie ubrania z szafy. Posegregowałem je. I tego jest tyle. Ja muszę posprzedawać ubrania albo gdzieś je pooddawać. Po prostu jak ja to zobaczyłem, zaraz wam pokażę, to aż się przeraziłem. <laughs> I jednak nie będę musiał dużo jutro kupywać, w sensie na lumpy sobie pójdę, będę szukać koszulek w rozmiarze, bo właśnie dużo koszulek mam już za małych dla mnie lub takich na styk, więc tak.
I muszę sobie podkoszulki kupić. No jest już późno. I będzie git. I muszę sobie jeszcze jakieś płyn do mycia, bla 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 kupić. Takie podstawy. O, i szampon. Muszę sobie kupić szampon, bo mój się skończył dobry już od miesiąca. Już używam jakiegoś Head and Shoulders. Jest to okropny szampon, jeśli chodzi o włosy. Więc muszę sobie coś kupić. Dobra, to jest pierwsza sterta ubrań, która idzie do wywalenia. Jakieś mega randomowe rzeczy lub rzeczy, które nosiłem w 2020 roku lub których nigdy nie nosiłem. Tutaj jest sterta ubrań, które noszę lub będę nosił, bo okazało się, że miałem kilka spodni, o których zapomniałem, a je lubię, a zakopały się w szafie i o nich zapomniałem po prostu, ale jakby jak one będą na widok, to będę je nosił, wiem o tym. To są wszystko koszulki. Większość z nich jest w dobrym rozmiarze, ale część też nie, więc muszę je zaraz też przebrać. A tutaj mam koszulę hawajskie. O Jezu, to jest moja ulubiona, jest mega wielka. Jakaś, to jest XXL i ma pieski. Widzicie to? Takie słodkie. Jest trochę uwalona szminką, ale tam dosłownie kawałek. Tutaj mam tylko wtukane. Tu mam palmy i mam tu jeszcze w flamingi, więc git. Dobra. Ja już wam oszczędzę pakowanie, bo to już będzie nudne. Więc zobaczymy się na filmiku z obozu lub poobozowym. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Więc wyczekujcie, w razie co w sierpniu pewnie będzie, bo cały lipiec będę na jednym obozie, a później na drugim obozie, więc pewnie nie będę mieć czasu. Uff. Więc do zobaczenia w sierpniu. Podejdź tu, nie, dobra, <laughs> nie będę robić tej typowej przebitki, ale nara.
Tak, tak, tam w lustrze to niestety ja, tak, tak, ten sam.